To są płotki. Takie średnie, nie za duże, nie za małe. Jest ich pięć kilogramów, siedemnaście sztuk. Zrobię je w ocet, w słoikach. Bardzo pyszne. Przy takiej średniej płotce bardzo rzadko się zdarza, by był mlecz. Przeważnie to jest ikro. To ikro nie jest zbyt duże, bo to dopiero piętnasty wrzesień, ale myślę, że za miesiąc, dwa będzie go zdecydowanie więcej. Jest z tego bardzo pyszny kotlet z ikra. Tak się smażą moje płotki. Tu jest część usmażona. Tutaj przygotowywuję wywar. Na jedną porcję octu daję pięć porcji wody. Sól, cukier, ziele angielskie, liść laurowy do smaku. Rzecz jasna przecier w granicach czterysta mililitrów i pięć średnich cebul. I to zagotowywujemy. Od momentu zagotowania gotujemy około pięć do dziesięciu minut. Następnie wlewamy do tego garnka z grzybami. Odstawiamy na około dwóch dni. Wtedy można włożyć je do słoika i spasteryzować. Po dwóch tygodniach naprawdę jest rewelacja, jak przejdą te grzybki. A oto i moje kotleciki z ikry. W tym wypadku akurat z płotki. Tutaj poczekamy dwa dni i będę pakował do słoików, o ile dotrwa. Jeżeli uda mi się zapakować i spasteryzować po dwóch tygodniach, to jest dopiero petarda, jak to przejdzie wszystko.